Powiat Policki pozyskał ponad 9 milionów złotych na termomodernizację sześciu budynków należących do powiatowych placówek oświatowych. Większość dofinansowania pochodzi z tzw. Funduszu Norweskiego. Projekt został sfinansowany w ramach programu Środowisko, Energia i Zmiany Klimatu z przeznaczeniem na działania związane z termomodernizacją, czyli oszczędnością energii.
Projektem objęte jest 6 budynków w trzech placówkach. To jest budynek szkoły w Zespole Szkół imienia Ignacego Łukasiewicza w Policach, cztery budynki szkolne, w tym hala i basen rehabilitacyjny w Specjalnym Ośrodku Szkolno-Wychowawczym nr 1 i hala sportowa w Młodzieżowym Ośrodku Wychowawczym w Trzebieży. Razem 6 budynków.
Głęboka termomodernizacja budynków oświatowych ma na celu zmniejszenie zapotrzebowania na energię, uzyskanie efektywności energetycznej, zmniejszenie kosztów eksploatacyjnych, redukcję zanieczyszczeń trafiających do atmosfery, a także wzrost jakości życia w regionie poprzez poprawę jakości powietrza dzięki zmniejszeniu zapotrzebowania na paliwa nieodnawialne użytkowane na cele grzewcze.
W każdym z tych obiektów zostanie wymieniona instalacja centralnego ogrzewania, wentylacji, okna zostaną wymienione, stolarka drzwiowa, docieplone zostaną ściany, oświetlenie na LEDowe będzie wymienione, no i oczywiście ogniwa fotowoltaiczne, które będą wspierały zapotrzebowanie na energię elektryczną. Czyli mówiąc ogólnie, głęboka termomodernizacja.
Całość uzyskanego dofinansowania wynosi ponad 9 milionów złotych, w tym ponad 5 milionów pochodzi z tzw. funduszy norweskich, 2 miliony 200 tysięcy z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych i blisko 2 miliony z Regionalnego Programu Operacyjnego. Projekt realizowany będzie od stycznia bieżącego roku do końca 2023 roku.